Z okazji dwudziestopięciolecia Gminy Działdowo dla mieszkańców przygotowano wiele atrakcji. Turniej rodzin, dmuchańce, malowanie twarzy, darmowy popcorn i wata cukrowa czy fotobudka to tylko niektóre z nich. Wielu mieszkańców czekało jednak na popołudniowy koncert Gwiazdy zespołu Akcent i Zenona Martyniuka. Zespół pojawił się na scenie punktualnie i od razu porwał publiczność do wspólnej zabawy.
Sunshine, sunshine reggae, lato wokół nas. Czekam tu na ciebie, uśmiech dla mnie masz. Pozwól ciepłym wiatrom włosy rozwiać twe. Nie martw się miłością, ona znajdzie cię.
Fantastyczna, fantastyczna publiczność naprawdę. Tutaj gmina Działdowo dzisiaj się bawiła razem z nami znakomicie, myśmy się praktycznie śpiewali każdą piosenkę. Nie tylko refreny, ale nawet zwrotki też. Świetnie, naprawdę, już dawno żeśmy nie grali takiego koncertu. Wyjątkowo, świetna pogoda, dzisiaj akurat pogoda dopisała. Także mówię naprawdę, ekstra, ekstra impreza, super.
Ludzie mówią do mnie, przestań martwić się, wszak po burzy zawsze słońce lśni. Zostawiła cię dziewczyna, jest ci źle, zaraz nowa miłość wejdzie w twoje drzwi. Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekorny znowu miłość da. Para pa para pa pa. O, o, a, para pa para pa pa. O, o, a.
Zenon Martyniuk docenił nie tylko ogromną frekwencję, żywe reakcje i znakomity kontakt z publicznością, ale również profesjonalną organizację koncertu.
Świetne nagłośnienie, naprawdę, no znakomita publiczność, świetni fani, śpiewali razem z nami, piękna impreza, lecimy dalej.
Że nie dla mnie jest chłopak z gitarą, nie Dla mnie taki jak ty, gitara twoja jest brzydka, śliczny jesteś ty, że nie dla mnie jest chłopak z gitarą, nie dla mnie taki jak ty. Piosenki twoje są brzydkie, śliczny jesteś ty.
I w górę rączki, mocniej!
Nie zabrakło bisów, choć niewielu, bo tego samego dnia muzyk miał kolejny koncert w Lidzbarku Warmińskim. Podkreśla jednak, że chętnie odwiedzi jeszcze raz gminę Działdowo.
Na pewno, jak nas zaproszą, to bardzo chętnie przyjedziemy.
Po koncercie Zenona Martyniuka na scenie pojawili się chłopaki z zespołu Chłopaki, a po nich zespół Singers. Zabawa przy dobrej muzyce trwała do późnych nocnych godzin.
Wszystkie ręce w górę i nie daj życiu się z nami napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale i baw się doskonale. No to rączki w górę śpiewamy. Nie daj życiu się z nami napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki żale i baw się doskonale.